Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku W W E Universe Mod. I oczywiście mamy dla was, mam dla was parę nowości. Zaczniemy sobie od naszego nowego zawodnika, który dołączył do Monday Night Raw. Eston jest nowym, naszym nowym nabytkiem w Monday Night Raw. Overall osiemdziesiąt pięć, jak wy wszyscy, striker. I zobaczymy, jak mu pójdzie po prostu w naszej zabawie, tak? Co oprócz tego mamy yy, tag team, nowy tag team, który nazywa się The Big Star. Jak pamiętamy, Olek Sowa wygrał ostatnio w losowaniu możliwość stworzenia tag teamu i wybrał sobie za tag team partnera Adamka. I tworzą oni teraz bardzo zgrany duet, oby zwycięstwa pasa tag teamu N X T. Także gratulujemy. Mam nadzieję, że Adamek nie ma nic przeciwko. To była decyzja Olka i mam nadzieję, że się nie będzie gniewał i że Olek da mu jakiś tam początek dobrej kariery tag teamowej. I mam dla Was taki fajny event w drafcie. Znowu o trzy draft picki. Jesteście wy wszyscy, oprócz Estona. Eston dołączył do nas w tym odcinku oczywiście, ale nie załapał się już do tego mojego pomysłu, który miałem po prostu wcześniej. Jest was ośmiu. Wszyscy nasi zawodnicy w eight man normal meczu o trzy draft picki. Mam nadzieję, że taki pomysł Wam się spodoba. Taka walka będzie ciekawa, interesująca i zobaczymy, który z Was no, zdominuje tą walkę, tak? Zacznijmy sobie show, zacznijmy sobie mecz i zobaczmy, który z Waszych zawodników zgarnie trzy draft picki dla swojego rosteru. Gierka nam się ładuje, a ja powiem Wam tak. Oglądacie serię? Robimy tak, kontrolne jestem z naszych zawodników oczywiście, kontrolne jestem na dole w komentarzu, oglądam i tyle. A ja sobie jeszcze mogę, tro-, może tutaj trochę pogadam. Co sądzicie o tym, co się stało? Dobrze wiemy, że WrestleMania już jest tuż, tuż. Droga do WrestleManii się zaczęła i mamy parę ciekawostek, takich jak na przykład to, co się stało, że Cody Rhodes oddał miejsce The Rockowi. Wszystko miało być już niby ustalone, że The Rock walczy z Romanem Reignsem i nagle był wczoraj bodajże, był WrestleMania Kick-Off. No i wydarzyło się tam bardzo ciekawa rzecz, no bo Roman Reigns sobie, najpierw wyszedł Seth Rollins, tam zaczął swoją przemowę, że tam będzie walczył, tam bla bla bla. I potem wychodzi Roman Reigns i on mówi, no ja tu jestem Undisputed W W E mistrzem, no i ja sobie wybieram, nie będzie Cody Rhodes wybierał sobie kogo ten, ja sobie wybieram The Rocka jakiego, jako mojego przeciwnika, nie? No i wyszedł Cody Rhodes I tam, no tam w ogóle The Rock, tam jakaś gadka, że to będzie najlepsza walka na WrestleMania, już takie naciągane. Jak dla mnie to było w ogóle naciągane, nie? Będzie walka najlepsza na WrestleMania, że Cody Rhodes to tam ble, ble, ble. No tam pokazał to, to ich drzewo genealogiczne, że to jest tam jakiś po, po dziadkach, jakaś ten, jakaś rodzina, tam ble, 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 Samoa, coś tam. No i wszedł Cody Rhodes i oświadczył, że on wybrał i że on wybrał Romana Reignsa. I coś tam nawrzucał The Rockowi o... Nie, w sumie to na, zarzucił coś tam, na, nawrzucał coś tam yy, Romanowi, tam na, na jego rodzinkę wjechał, czy coś takiego. No i The Rock się wkurzył i mu dał przysłowiowego liścika. No i co o tym sądzicie, tak? Powiedzmy sobie szczerze, oni musieli coś tam nakręcić, tak? No bo ludziom się nie spodobało to, że The Rock będzie walczył z Romanem Reignsem, że ta historia Cody'ego Rhodesa się tak dziwnie zakończy. Woleli jednak zobaczyć walkę Cody Rhodes kontra Roman Reigns. No i mi się wydaje, że W W E po prostu musiało coś wymyślić i taką walkę nakręcić. Co wy o tym sądzicie, jeżeli w ogóle to oglądaliście? Może mogliście tego nie oglądać, bo to nie było jakieś tam mega wydarzenie, po prostu pojawiło się na YouTubie. Co wy o tym sądzicie? Jak dla mnie to jest na plus, bo walka The Rocka z Romanem Reignsem to już by było stuprocentowo pewne, że The Rock nie wygra, nie, tej walki, bo to już, no po prostu powiedzmy sobie szczerze, The Rock jest takim smaczkiem po prostu dodanym, wykupionym, żeby po prostu podhypować WrestleMania, żeby tam było coś tam jeszcze lepszego dla oka, bo to w sumie to jest WrestleMania X L, czterdziesta WrestleMania. Ludzie oczekują bardzo dużo, ale z drugiej strony dla mnie właśnie to zakończenie kariery, właśnie to zakończenie tej historii Romana Reignsem z Cody Rhodesem jest o wiele lepszym pomysłem niż tam pchanie jakiegoś The Rocka. Wiemy też, że tam na pewno wypadło im z planów dużo, bo C M Punk złapał kontuzję. Myślę, że on też tam miał brać dużą rolę w, w tej walce, ale no niestety C M Punk się skontuzjował. Zobaczymy, czy zdąży wyzdrowieć do WrestleMania i znajdą na niego miejsce, ale mi się wydaje, że Roman Reigns i Cody Rhodes po raz kolejny na WrestleMania to będzie lepsze show niż to, co chcieli nam zaprezentować, że The Rock będzie walczył z Romanem, a Seth Rollins będzie walczył z Cody Rhodesem. Co o tym sądzicie? Napiszcie mi w komentarzu, może wy macie jakieś inne przemyślenia. A patrząc na naszą walkę, na razie wszyscy stwierdzili, że ring jest passé i będziemy się bili poza ringiem. Widzimy tutaj potężne wymiany, każdy z każdym, nikt, nikt się tutaj nie teamuje. Tutaj po prostu jest walka. Chociaż tak patrząc na to, to Olek Sowa z Adamkiem mogliby sobie powspółpracować, bo jakby nie patrzeć, są tag teamem na N X T od y, pięciu minut, ale są.
A my zobaczymy, jak tam... Ja tak od razu was przepraszam za mój głos, bo jestem lekko przeziębiony i, i tam będę sobie trochę smarkał i trochę kaszlał. No niestety takie mamy warunki pogodowe, że raz jest ciepło, raz jest zimno, no i człowiek się przeziębił. Takie życie. Ale mam nadzieję, że i tak odcinek wam się spodoba. Walka o trzy draft piki. Zobaczymy, kto tutaj zwycięży. Mi się wydaje, że to będzie długa walka, bo jednak to jest eight man normal match i tu będzie ciężko kogokolwiek spinować, bo jak wiemy, <coughs> jak wiemy, tutaj każdy może przerwać to pinowanie, ale widzimy, że na razie chłopaki stwierdzili, że będą się pizgać poza ringiem i to może trochę potrwać. Widzimy, że Adamek tutaj już jest nabuzowany, signature move jest w drodze, ale tutaj widzimy, że chłopaki się pobrali w takie pary, każdy ma swojego tam mniej więcej przeciwnika i sobie z nim walczy. Tutaj widzimy Adamek z Smakołyszą, właśnie Smakołysza wleciał na ring jako jedyny aktualnie jest w ringu. Myślałem, że będzie jakaś akcja z, z ringu poza ring, taki wiesz, wiecie, jaki fly move, ale tutaj niestety nic takiego się nie wydarzyło. No i widzimy, że Adamek z Olkiem Sową tutaj toczą pojedynek, to jest <coughs> jednak eight man normal match, to nie jest tag team, tutaj nie ma przyjaciół, tak? Tutaj każdy stara się wygrać dla rosteru trzy draft picki. I zobaczmy, jak to się roz... O, tutaj mieliśmy przypięcie, już było dwa takie sneaky piki, ale nie udało się jednak. Tutaj mieliśmy taki stomp ala od y, Filipka i widzimy, że tutaj chłopaki się trochę podzielili. Trochę chłopaków jest poza ringiem, trochę chłopaków jest w ringu. Myślałem, że to będzie taki ala move na e, analysis desk, ale widzimy, że gra tutaj nie pozwoliła nam wyjść poza szereg, bo normalnie to powinien tam y, walnąć głową o ten stół, ale to wiemy, że to jest tylko gra. Niestety może w przyszłych częściach będzie to bardziej realistycznie rozwiązane. Czy tylko sobie tak zerkam, czy się wszystko nagrywa. Wszystko się nagrywa. I co w ogóle sądzicie o tej naszej serii? Kurde, no, jak powiem wam, że ja jestem bardzo zadowolony z tej serii. Seria się bardzo dobrze rozwinie. <laughs> Tutaj widzimy, że Olek Sowa tutaj wziął kij do baseballa i <laughs> Adamka traktuje kijem do baseballa. To jest twój tag team partner, nie bij go kijem do baseballa. Co ty robisz, chłopie? Yy, no seria robi wyświetlenia, tak? Podoba wam się. Co jakiś czas dołącza do nas jakiś nowy zawodnik. Mi się wydaje, że to już jest taka spoko liczba. Jest nas dziewięciu. Was jest dziewięciu. To mi się wydaje, że to jest tak spoko, jak na to, że mamy z jakieś plus minus około dwudziestu odcinków chyba z Universa. Albo nawet mniej, bo nie, nie, nie pamiętam, ile było w pierwszym sezonie. Ogląda wam się to spoko.
I mam nadzieję, że tak zostanie i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w W W E dwa K dwadzieścia cztery. Już czekamy po prostu na tą nową część W W E i przeniesiemy tam wszystko do Universe Moda. Raz, dwa, nie, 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 tam jeszcze się nie skończyła walka, ale Smakołysza tam tak próbował podejść, teraz zainkasował akcję od Atachiego, to Olek Sowa poleciał tam w naszych komentatorów i mam nadzieję, że jest parę rzeczy tutaj w tym dwa K dwadzieścia trzy, które mnie po prostu trochę denerwuje, tak jak na przykład ta kolejka do pasa, do, że musisz ustawić zawodnika do jakiegokolwiek pasa i on nie może być na przykład ustawiony w dwóch albo w trzech kolejkach, nie? To jest trochę, trochę dla mnie <clears throat> słabe. Tutaj widzimy, tam jest próba przypięcia, ale jest nieudana. To mnie trochę denerwuje właśnie, że nie może być tak, że to jest losowo, te yy, miana pretendenta nie są gdzieś tam wyłaniane na tych galach, tak jak kiedyś było, że najpierw musiałeś wygrać miano pretendenta, dopiero potem walczyłeś o pas, tylko są te takie kolejki. Trochę to, trochę to psuje rozgrywkę i mogłoby być trochę parę fajniejszych rzeczy w tym Universe Modzie, mogliby trochę nad tym popracować, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało dwa K dwadzieścia cztery, może tam będzie to trochę bardziej dopracowane. A na razie widzimy, że tutaj poza ringiem widzimy, idą grube rzeczy w ruch, tutaj kije do kendo, baseballe, chłopaki się tam nie oszczędzają, a w ringu tutaj widzimy piękny taki, kurczę, ala, o, mamy przypięcie, jeden, dwa i, o, było bardzo blisko, taki ala codebreaker tam był <clears throat> na plecy, z takim wyrzutem. I mamy, walka nam się zbliża ku końcowi, mam takie wrażenie, tutaj chłopaki starają się wygrać. Tutaj mieliśmy taki piękny suplex i clothesline od Olka Sowy, ale tam stoi Atachi i chyba nie pozwoli przypiąć Smakołyszy tak łatwo, ale tam widzieliśmy, że chyba nie był zainteresowany, wierzył, że Smakołysz tam po prostu sam się podniesie. Tutaj Adamek wziął kij do kendo i widzimy, chłopaki już chłopaki już stwierdzili, że poza ringiem już się nie ma co bić, trzeba teraz się trochę pobić w ringu. Pani sędzina ma tutaj niemałe zadanie, ośmiu chłopa, ona musi wszystko tutaj skontrolować. Widzimy dużo kij, widzimy krzesło, widzimy piękne akcje od naszych zawodników, ale który z nich zostanie zwycięzcą dla swojego brandu? To jest dobre pytanie. Patrzymy tam na paski zdrowia, widzimy, że wszyscy, wszyscy są mniej więcej tak samo poobijani. Najlepszy, tak fizycznie jeszcze wygląda, najlepiej wygląda Olek Sowa.
Ale to dobrze wiemy, że to kwestia jednej akcji się może wszystko zmienić. Widzimy, każdy praktycznie z chłopaków ma nabitego finishera, dużo signature move'ów, tu nawet nie jesteśmy w stanie wychwycić, który w którym momencie coś nam prezentuje, kamera nam nie przeskakuje, ale wiem, co na przykład w dwa K dwadzieścia cztery będzie mega fajnym, yy, mega fajną rzeczą, że w właśnie takiej symulacji będziemy mogli sobie sami ruszać kamerą. To może być bardzo ciekawe, jak się nauczysz tym manewrować, to może naprawdę fajny, yy, fajne filmiki mogą powstawać, bo na razie tutaj jesteśmy po prostu uzależnieni od tego, co nam pokaże komputer, ale jak będziemy mogli ruszać kamerą i to wszystko, to będzie może troszeczkę lepiej. O, tutaj mamy Crossroads od Shady'ego i przypięcie Adamka. Czy to będzie zwycięstwo? Mamy jeden, dwa. Czy ktoś przerwie? Adamek, kick. Podniósł się. Kick out zrobił. Tam mieliśmy przypięcie yy, któregoś z zawodników. To chyba Aleksana było próba przypięcia przez Filipka, ale <clears throat> nieudana. Młotek w ręce, sledgehammer w ręce i Shady niestety obrywa po plecach i będzie przypięcie. Atachi na górnej linii, ale o, tam Filipek brudno zagrywa, tam nogi na linię, ale niestety nie udało mu się przypiąć. Nie widzieliśmy tej akcji, bo akurat pokazało nam, jak jeden z chłopaków wykonywał finishera, ale widzieliśmy tam wcześniej, że właśnie Filipek trochę brudno zagrał tam nogi na linę, żeby zwiększyć nacisk na po prostu przy, przypię-, przy, przy, przy przypięciu. I Shady teraz tam złapał smakołysze, jeden, dwa, no chłopaki się nie poddają, każdy walczy do końca. Tutaj mamy taki running power bomb od Olka Sowy. I zobaczmy, czy to będzie koniec walki. Mamy jeden, mamy dwa. Nie, jednak nie. To jeszcze nie koniec akcji, to jeszcze dużo się może wydarzyć. Widzimy chłopaki już <clears throat> mocno pomęczeni, mocno poobijani. Ja mam taki chokeslam dla Atachiego od <clears throat> Aleksana i dwa, niestety tylko dwa. Zawsze kończy się na dwóch. Nie ma jeszcze takiej opcji, żeby tutaj, o, tutaj mamy piękny też finisher, chyba Aleksan po prostu oddał. Raz, dwa i niestety jeszcze nie mamy końca walki. Ale mamy teraz pokaz finisherów. Tutaj finishery, signature move'y się sypią. Tutaj pa, kamera na mnie nadąża jeden za drugim. Tutaj taki Ankle Slam od Aleksana, coś tego typu. Tutaj Filip chyba z running dropkickiem wjechał w smakołysze. Tam było przypięcie od Atachiego dwa na Shadim, ale to jeszcze nie koniec walki. Te chłopaki walczą do końca. Widzimy dużo, dużo już z nich zmęczonych. Olek Sowa krzesłem próbował trafić, ale niestety nie trafił chłopaków. Adamek poza ringiem. Aleksander tak samo.
Shady inkasuje D D T od Atachiego i zostało już tylko czterech chłopaków w ringu, trzech odpoczywa sobie poza ringiem, Olek Sowa z Kendy, kendo stickiem, ale nic nie zdołał zrobić, bo został powstrzymany. I widzimy, że Olek Sowa leży, tam Filip złapał smakołysza i czy będzie przypięcie Olka Sowy, czy to będzie, tak, to chyba jest charge'owanie finishera i zobaczymy, czy Filip zdąży przypiąć tutaj Olka Sowę, czy będzie pedigree. Tak, mamy pedigree i będzie przypięcie i czy to będzie tyle, czy to będzie koniec walki? Czemu on nie przypina? Przypięcie, dawaj, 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 dawaj. I mamy raz, nie, Atachi już tam jest na posterunku, dwa, nie, Olek Sowa się sam podnosi, Atachi nie musiał nawet interweniować w tej sytuacji. Tutaj widzimy, poza ringiem też się dużo dzieje. Tutaj Adamek dostaje piękną kombinację od Shady'ego i dropkick dla Olka Sowy od Smakołysza. I Smakołysz przypi-, przypina, przypięcia Atachiego. Mamy jeden, mamy dwa i nie, niestety to jeszcze nie jest koniec walki. Tutaj jeszcze się dużo może zdarzyć. Zobaczmy, co będzie w dalszej fazie tego pojedynku. Dużo się dzieje, widzimy już coraz więcej rzeczy na ringu. Tutaj mamy dwa kendo sticki, mamy kij do baseballa, mamy sledgehammer, leży nawet krzesło, schody już były w użyciu nawet. Tutaj widzimy, Atachi korzysta z kendo sticka. Tutaj mamy taki ala jak Goldberg Slam i czy tutaj będzie, o proszę, jaka popisówka tej od naszego zawodnika. Tam w ringu Atachi zderza się z Adamkiem. Tutaj mamy stompa od Filipka dla Olka Sowy. Tutaj mamy chyba przerwanie jakiegoś submission move'a. I zobaczmy, co tutaj się jeszcze może ciekawego wydarzyć. Który z chłopaków wygra? Oj, tutaj mamy przypięcie na Atachim. Mamy raz, mamy dwa i mamy trzy i Adamek zwycięża. I powiem wam, że to jest drugi raz, kiedy robimy coś takiego i drugi raz wygrywa N. Nie, wcześniej wygrał SmackDown, ale teraz Adamek tutaj zwycięża nasz eight man normal match i daje trzy draft picki dla N X T. Proszę bardzo. Bardzo fajny mecz. Mam nadzieję, że wam się też podobał. Zaraz zobaczymy, kogo Adamek przetransferuje na N X T. Przejdźmy sobie do następnego show. I ja Was zapraszam do losowania. Trzy draft picki dla N X T. Kogo pozyska N X T? Zobaczmy i lecimy z tym losowankiem.
No widzowie, powiem wam, że potężne draft picki dla N X T. C M Punk, Alex San i Omos trafiają do N X T. Trzy potężne nazwiska. No i co tutaj można dużo powiedzieć? Życzymy dalszych sukcesów w N X T. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i czekaj na kolejny odcinek. Na pewno się za niedługo pojawi. Ja się z wami żegnam i mam nadzieję, że się podobało. I trzymajcie się. Na razie. Cześć.